Socjalizm przywdziewa różne maski. Raz pojawia się jako rzekomy obrońca robotników i chłopów, innym razem jako rzecznik praw kobiet i dzieci, a jeszcze innym jako orędownik nowoczesności i postępu. Maski są różne, dopasowane do czasów i okoliczności, ale prawdziwa istota pozostaje ukryta i niezmienna, a jest nią sekularyzm. Oczywiście samo słowo nie jest czymś nadzwyczajnym i nieznanym, pojawia się często w salach wykładowych, w książkach, w mediach, ale co innego słowa, co innego znaczenie słowa, a zwłaszcza kryjąca się za słowem ideologia i strategia działania. To ostatnie są już mniej znane i słabiej rozumiane. Otóż słowo sekularyzm utworzono dopiero w połowie XIX wieku, a więc w okresie dojrzewania socjalizmu. Służyło ono na oznaczenie etyki, która nie odwoływałaby się do religii. Jak wiemy, takie przeciwstawienie religii etyce jest ciągle obecne, bo w programach szkolnych nie tylko w Polsce, ale i na Zachodzie uczniowie mają do wyboru zajęcia z etyki albo z religii. Jest to o tyle ciekawe, że w tradycji małych i wielkich cywilizacji etyka zawsze była częścią religii, a religia musiała zawierać etykę. Jednak w XIX wieku wymyślono, że etyka będzie w opozycji do religii, a do takiej etyki oczywiście najbardziej nadawał się socjalizm, stąd tak naprawdę etyka bez religii to etyka socjalistyczna. Ale socjalizm to coś więcej niż wykoślawiona etyka. To cała ideologia, która bazuje na łacińskim słowie secularia. Owe socjalistyczne sekularia to sprawy świeckie, czyli sprawy odnoszące się do świata i tylko do świata. Tego świata, w którym nie ma i nie może być miejsca na religię, w którym religia jest traktowana jako największe zagrożenie i której zwalczaniu podporządkowane są wszystkie ośrodki władzy tam, gdzie socjaliści przejmują ster rządów. Jednym słowem, sekularyzm jest wojującym ateizmem, czyli walką z religią, z ludźmi wierzącymi, z kulturą i tradycją religijną. Świat ma zostać oczyszczony ze wszelkich znaków transcendencji, czyli tego, co wskazuje na istnienie Boga, który nie jest z tego świata. Praca nad sekularyzacją Ziemi to praca obliczona na wieki, a ponieważ łacińskie słowo seculum oznacza również wiek, stąd sekularyzm podejmuje się dzieła, które de facto jest jakąś formą parareligii, jest formą antyteizmu, walki z Bogiem będącej odwrotnością prawdziwej religii.
Ta walka z religią wypełnia psychologiczną pustkę, jaką zostawia za sobą brak religii, będącej przecież od zawsze, od pojawienia się człowieka na ziemi, istotnym elementem jego natury i kultury. Bo nigdy w dziejach, tak jak można to po śladach stwierdzić, nie było grup ludzkich bez religii, a świadczą o tym przede wszystkim groby z ich wyposażeniem i symboliką, odnoszącą się do Boga lub bogów, z wpisaną w ludzką naturę nadzieją na życie wieczne, ponad śmiercią. Sekularyzm jest więc nie tylko próbą zerwania ciągłości ludzkich dziejów i ludzkiej kultury na ziemi, ale jest również największym z możliwych wynaturzeń, ponieważ neguje i odbiera ludzkiej naturze prawo do odnalezienia Boga, którego człowiek z natury szuka. Dlatego też sekularyzm generuje najrozmaitsze formy dewiacji uderzających w ludzką naturę w zakresie płciowości, rodzicielstwa czy również narodowości. Generuje i narzuca, jak tylko się da, podstępem, siłą, propagandą, pseudonauką. Robi to z całą determinacją i wściekłością, dążąc do zapanowania w całości nad ludzką duszą i ciałem, nad ludzką podmiotowością i godnością, nad wszystkim. Sekularyzm to najgroźniejsza postać totalitaryzmu, jaką znają ludzkie dzieje. Musimy to wiedzieć, rozumieć i widzieć. Bo przecież i w naszej ojczyźnie sekularyzm w coraz większym stopniu rozpościera swoje macki. W polityce, w mediach, w szkole próbuje też sięgać do kościoła, by oszołomić ludzi wierzących. W Polsce szczególnie, bo u nas zachowywana jest jeszcze ciągłość żywej wiary. Adam Mickiewicz napominał: cała Europa musi nauczyć się od was, czyli od Polaków, kogo nazywać mądrym, bo teraz urzędy w Europie hańbą są, a nauka Europy głupstwem jest. Choć minęło blisko 200 lat, upomnienie to jest ciągle aktualne, a streścić je można bardzo prosto. Nie dajmy się ogłupić. Szczęść Boże.